I tak jesteśmy blisko sanktuarium Matki Bożej Fatimskiej w Wilkowie, koło Złotoryi. Jest to miejscowość oddalona o 46 km od Lubina. Diecezja Legnicka. Historia taka jest króciutka, że Matka Boża tutaj na przejeździe kolejowym w 1968 roku uratowała 40 ludzi, gdzie autobus wiozący pracowników do pracy zderzył się z pociągiem. Autobus nadawał się do kasacji, nic nie zostało, a nikomu się nie stało. I od tamtej pory szerzył się kult Matki Bożej Fatimskiej i obecnie jest to sanktuarium Matki Bożej Fatimskiej, gdzie nabożeństwa odbywają się 13 od maja do listopada lub w pierwszą niedzielę po 13.
Poprzez wieczny czas, Królu Jezu nasz. To mój Pan, wiele mi uczynił On moim Bogiem. To mój Pan, wiele mi uczynił On mnie uzdrowił. To mój Pan, wiele mi uczynił On moim Bogiem. To mój Pan, wiele mi uczynił, On mnie uzdrowił. To mój Pan, wiele mi uczynił, On moim Bogiem. To mój Pan, wiele mi uczynił, On mnie uzdrowił.
Módlmy się. Daj nam sługom Twoim cieszyć się trwałym zdrowiem duszy i ciała, a za przyczyną chwalebnej niepokalanej Marii zawsze dziewicy, racz nas uwolnić od doczesnych utrapień, obdarzyć Radością. Pokornie prosimy Cię, Boże, abyśmy umocnieni chlebem eucharystycznym pod opieką Twoich aniołów czynili postępy na drodze do zbawienia. Niech Duch Święty przeniknie nasze serca i użyźni rosą swojej łaski. Panie nasz Boże, w Najświętszym Sakramencie przyjęliśmy zadatek odkupienia i życia i pokornie Ciebie prosimy, aby z macierzyńską pomocą Najświętszej Dziewicy Twój Kościół głosił dobrą nowinę wszystkim narodom i napełniał świat darami Ducha Świętego. Wszechmogący wieczny Boże, przez zmartwychwstanie Chrystusa odrodziłeś nas do życia wiecznego. Pomnóż nas owoce wielkanocnego sakramentu i umocnij nasze serca pokarmem dającym zbawienie przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Niech wam zawsze strzeże Maryja Dziewica, która zrodziła dawcę życia.
Amen.
Niech Pan Bóg pośle przed wami swoich aniołów, aby was strzegli na wszystkich drogach życia.
Amen.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty.
Amen.
Idźcie w pokoju Chrystusa.
Bogu niech będą dzięki.
W jedności z Ojcem Świętym i w duchu dziękczynienia za ostatnią podróż apostolską do kraju Bliskiego Wschodu i we wszystkich intencjach tu wyszczególnionych i niewyszczególnionych, które nosimy w swoim sercu, i za tych, co się za nas modlą, za których powinniśmy się modlić, za wszystkich naszych krewnych, znajomych, przyjaciół i dobrodziejów i za wszystkich czcicieli Matki Bożej Wieczności, naszych krewnych, przyjaciół, dobrodziejów i znajomych, i za dusze wszystkie cierpiące, szczególnie te, o których nikt nie pamięta. Anioł Pański
Zwiastował Pannie Maryi i poczęła z Ducha Świętego. Zdrowaś Mario, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony.